Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku gry z Hero Zero Ludziska. Na wstępie zapraszam każdego do subskrybowania, komentowania, lajkowania i ludziska przede wszystkim wbijajcie na Discorda. I tak ludziska, dzisiaj troszeczkę w innym stylu ocenki graczy będą na sam koniec filmu, więc możecie sobie przewinąć, jeśli ktoś nie chce oglądać oczywiście tej części. Ludziska, przejdźmy do filmu. I tak ludziska, na wstępie, jak dobrze widzicie, tutaj mam sezon 307 poziom, punkty, okej. <laughs> Dobra, i tak. Przede wszystkim, jak widzicie, secik zmieniony, pecik jeszcze nie. Poczekam, jak sobie wbiję 400 poziom tutaj, 400 punktów, sorry, i sobie odbierę ten żetonik. Jak widzicie, statystyki, no troszeczkę siłki mi tak wzrosło, jak widzicie. 15 tysięcy siły, tyle ile tak naprawdę chciałem, więc jestem usatysfakcjonowany. Wow, jakie trudne słowo powiedziałem, niesamowite. <laughs> No jak widzicie, jeśli ktoś nie oglądał wczorajszego filmiku na rok kanału, teraz już będzie wiedział, dlaczego ten filmik jest w takim formacie, w klimacie i ogólnie dlaczego zacząłem montować. To macie wytłumaczone po prostu w filmiku na rok kanału, więc każdego tam oczywiście każdego tam odsyłam. No i co? No i ten filmik najprawdopodobniej dzisiaj pod wieczór wleci. Kolejny wleci w sobotę, nie, w niedzielę. I jutro ludziska możecie zobaczyć, że jutro będzie bardzo ciekawy filmik na kanale i jutro też będę nagrywał odcinek na niedzielę. I ludziska w następnym tygodniu nie wiem, czy będą się filmiki pojawiały, ponieważ będę miał maturę, chociaż i tak najprawdopodobniej możliwe, że jej nie zdam.
Tak.
I nie podchodzę do tego jakoś mega, ultra poważnie, choć powinienem, wiem, jestem tego świadom, bo matura w tym roku łatwiejsza, wiem, mam nadzieję, że mi się uda zdać, liczę na to, ale to nie był mój priorytet idąc do tej szkoły, do technikum, bardziej chciałem ukończyć szkołę, ładnie zdać testy zawodowe, no i przede wszystkim zdać tą właśnie szkołę, jakieś kursy porobić. No i ludziska, w czerwcu, czyli w momencie, no w czerwcu po prostu, będę chodził na staże wakacyjne, no po prostu staże. I wtedy sobie troszeczkę pieniędzy zarobię, więc pewnie w sierpniu najprawdopodobniej, bądź we wrześniu zaczną się pojawiać pierwsze strumyki na kanale, więc przez czerwiec również będzie o wiele mniej filmików.
Ale będę starał się wam wrzucać takie bardziej, troszeczkę bardziej profesjonalne. No liczę, ludziska, przede wszystkim na ciekawsze serie. Zobaczycie, mam w planach parę serii, oczywiście z Hero Zero. No i przede wszystkim liczę na to, że uda wam się wbić te 250 subskrypcji, o których tak po prostu, no po prostu mam cel wbić te 250 subów do końca tego roku. Liczę, że o wiele wcześniej nam się to uda zdobyć. Już jest, poczekajcie, już sprawdzę ile.
5 minutes later.
207 subów, ludziska. Coraz bliżej celu. Tak naprawdę 43 subskrypcje zostaje wam. Jeśli ktoś, ludziska, jeszcze nie zostawił suba, zapraszam. No i ludziska, przejdźmy tak. Wymieniłem ten set, tak naprawdę HeroCon się skończył na bodajże walki w zadankach nadzwyczajnych. Teraz jest na łotry, więc ja nie wiem, jak mi się to uda. Tutaj robię sobie walki, treningi, o właśnie treninga zróbmy sobie jakiegoś, to jest spoko. I będę tego pecika wymieniał, jak wbiję ten 400 poziom, 400 punktów, sorka. 400 punktów, no i mam nadzieję, że to mi się uda jak najszybciej. A w ogóle, ludziska, jeśli ktoś napisze pod tym odcinkiem komentarz swoim nickiem, ocenię go w kolejnym odcinku. I najprawdopodobniej jutro nagrywam, a w niedzielę wleci, więc jeśli ktoś najprawdopodobniej napisze mi po południu w sobotę, nie znajdzie się na odcinku w niedzielę, dopiero znajdzie się na odcinku w następnym tygodniu, w sobotę. No i najprawdopodobniej odcinek w sobotę będę nagrywał pewnie jakoś w piątek. W piątek będę nagrywał, a odcinek na niedzielę w sobotę, ponieważ teraz, jak wiecie, montuję troszeczkę, to raczej wolałbym dzień wcześniej nagrywać ten odcinek, żebym na przykład, jak mi coś wypadło, żebym mógł go bez problemu wrzucić. No i tak będę robił. CSGO na razie to seria, jak mu dobrze wiecie, nie będzie jeszcze montowana, więc tą serię, którą mam tam z CS-a, więc ją dokończę za niedługo, mam nadzieję. I powinien właśnie lecieć odcinek. I jesteśmy przy pierwszym koncie, jest nim Hexo 1 ze świata PL27, czyli z najnowszego świata w grze Hero Zero, oczywiście z polskich serwerów. No i co ci mogę powiedzieć, Hexo? Widzę, że masz toksiki. Toksiki z... no nie jest ultra mało siły, ale jest nawet na dobrym poziomie ta siłka, mógłbyś mieć więcej, mógłbyś mieć no więcej, przede wszystkim troszeczkę mógłbyś mieć więcej, ale nie jest źle. I przede wszystkim co tu widzę, jeden błąd, nie masz rzutek, rzutki sobie załóż, pecik masz, nie masz jeszcze na fulla, więc pecika najprawdopodobniej no musisz go po prostu wyekspić. Przede wszystkim co tu jeszcze? Sprawdźmy sobie drużynkę, jaka masz. No, może być ta drużynka, nie jest zła. Mógłbyś mieć o wiele lepszą tak naprawdę, ale nie jest źle. No i przede wszystkim co bym ci tu jeszcze mógł powiedzieć? Wszystko masz fajnie Fajnie zrobione. Tutaj masz secik najnowszy, rzutek tylko tak naprawdę brakuje. No tutaj nie masz tego, ale tak naprawdę na razie go jeszcze nie potrzebujesz. Nie jest źle. No i jesteśmy przy drugiej osóbce, jest nim Balbina. No i tak, co ci tu mogę powiedzieć? Masz najprawdopodobniej tak, masz lepsze statystyki ode mnie, bo wymieniaj sobie secik. Ile masz, w ogóle napisz mi, ile masz zrobionych trenów, bo jestem tego bardzo ciekaw. Widzę, że tak, tutaj jeszcze widzę, że nie masz na drugim miejscu właśnie tego pecika, więc najprawdopodobniej miałbyś jeszcze lepsze statystyki ode mnie. Więc no co ci mogę powiedzieć, statystyki bardzo fajne, drużynka też spoko, też fajna. Kojarzę, no MT, no kto nie kojarzy MT, jednego trena macie, no ale za chwilę będziecie mieli ich więcej. No ale co ci tu jeszcze mogę powiedzieć? Siłki bardzo fajnie, toksiki super, w ogóle to tak się powinno robić toksiki tak naprawdę. Peta nie masz pod toksyki, ale nie jest źle tak naprawdę. Tylko ten pecik to jest taki słaby punkt w twoim tak naprawdę, w twojej postaci. Tak to wszystko jest git. Tej inteligencji też nie masz za mało, masz bardzo fajnie. No i lecisz, widzę, że przegoniłeś mnie 6,5 tysiąca statystyk. No jesteś lepszy zdecydowanie, gdzie ja mam prawie 10 leveli, więc więcej mam niż 10 leveli od ciebie, więc gratulacje, że masz o wiele lepszy. No i jesteśmy przy ostatniej naszej postaci w dzisiejszym odcinku. Tutaj mamy pana Monstera. Tutaj widzę, że jest 95 milionów monet, 3 młotki amnezji w depozycie. Bardzo fajne, <clears throat> fajne konto. Super toksyki. Pecika też masz fajnego, nie jest zły. Mały klejn ulepszenia, więc tutaj by pasowałby lepszy klejnocik, ale rozumiem, że jeszcze nie wbiłeś 400 punktów, więc ten klejnot najprawdopodobniej pewnie zostanie wymieniony. Wszystko tu masz bardzo fajne. Tutaj widzę, że <clears throat> nawet wspomagacze są na super, super poziomie. Drużynkę też masz pewnie spoko. Tak, bardzo super, fajna drużynka, naprawdę bardzo fajna drużynka. No i co, życzyć sukcesów tak naprawdę w grze. Pecik, tylko tak naprawdę ta druga umiejętność. Za niedługo Joy będzie w sklepie, więc wy tam na tureckim macie tego Joya pewnie za 5 zł albo za 10, więc tego Joya sobie kup i wtedy ten pecik będzie jeszcze lepszy. No i co ludziska, na sam koniec chciałem wam podziękować za wszystko, za każdą subskrypcję, za to, że w ogóle dooglądaliście do samego końca odcinek. No odcinek o wiele krótszy, jak dobrze widzicie, bo nie pierdzielę głupot, o wiele krótsze te odcinki teraz tak naprawdę najprawdopodobniej będą na filmikach. O wiele krótsze, też pewnie przez to może troszeczkę watch time się zwiększy, liczę na to. No i przede wszystkim ludziska, zostawiajcie suby, żebym się po prostu, żeby kanał się rozwijał. Łapki w górę przede wszystkim. No i żeby kanał doszedł, Żeby kanał po prostu coraz więcej ludzi zaczęło oglądać i ludziska. No i to tyle. Ja was wszystkich żegnam. Zapraszam każdego na Discorda. No i to tyle. Na razie, cześć i pa!
Żegnaj, adios.